Jak pewnie wiecie, Help Wanted 2 wyszło ostatnio. Tak dokładnie to 14 grudnia, gdzieś w okolicach godziny 18. Osobiście miałem okazję zagrać w tą grę u mojego przyjaciela. Pozdrawiam cię, Jeremiaszku KC. A dla osób, które nie czytały karty społeczności, mogą być teraz zszokowane. Tak dla przypomnienia dodam, że to ja Kartoflix. No w sensie już nie do końca ja, ale jeśli chcecie znać konkrety, to zapraszam was na kartę społeczności, tam się rozpisałem na ten temat. A teraz wracając tak do Help Wanted. Ogólnie ten film będę chciał podzielić na kilka rozdziałów. Na pewno tutaj sobie omówimy takie aspekty jak grafika, strefa gameplayowa oraz też przede wszystkim fabuła. No i też oczywiście promocja gry. Jak Steel Wool zadbało o to, żeby fandom wiedział w ogóle, że ta gra wyszła. A jest to dosyć śmieszne zjawisko, bo wielu moich znajomych kilka dni po premierze dopiero się dowiadywało, że ta gra wyszła, nawet nie byli tego świadomi. Co pokazuje właśnie, jak Steel Wool zadbało o promocję tej gry, ale o tym pogadamy później. No dobra, a więc bez względnego przedłużania, jeśli materiał wam się spodoba, zostawcie lajka oraz suba, a teraz zapraszam was do oglądania. Jak widać, w tych czasach problemy z grami na premierę to jest coś normalnego. Twórcy zamiast przesunąć premierę postanawiają wypuścić grę z błędami, nawet nie informując graczy o tym, że takie mogą występować. Kupujący spodziewa się dobrego, działającego produktu, a dostaje grę, której nie może odpalić, czy też po prostu ma liczne błędy. W przypadku Help Wanted 2 były to problemy z odpaleniem gry. Nie wszyscy mieli te problemy, ale jednak jakaś część graczy na pewno je miała. Przykładową osobą, którą możecie znać, jest Timmy TV, który zrobił nawet o tym posta na społeczności. Steel Wool 14 grudnia poinformowało nas o tym, że z odpaleniem Help Wanted 2 mogą być problemy i że dla lepszej jakości potrzebujemy kabla. No i rzecz jest w tym, że nie każdy posiada ten kabel, przez co nie mógł zagrać w tą grę normalnie na premierę, pomimo tego, że ją kupił, aż za 200 zł. Według mnie jest to strasznie nieprofesjonalne ze strony Steel Wool, że w dzień premiery gry informują nas o tak ważnej rzeczy. Kabel do tego VR-a może kosztować nawet aż 100 zł. No i teraz kwestia sporna, jednych stać na zakup takiego kabla, innych nie. No co nie było, Steel Wool o takiej rzeczy powinno poinformować wcześniej, żeby osoby kupujące tą grę mogły się na coś takiego przygotować, bo na ten czas jest to po prostu takie naplucie ludziom w twarz, którzy muszą wydać dodatkową stówę, żeby sobie dokupić kabel. Bo uwaga, ten błąd, który występuje po odpaleniu gry bez kabla, czyli tak zwany black screen, oni mają zamiar dopiero naprawić na nowy rok. To jest jakiś żart po prostu. Za to co do wersji non-VR, ma ona się jakoś ukazać na wiosnę. No i akurat tutaj to, nie wiem, jakoś trochę wisi mi to, po prostu mówię to jako ciekawostkę. I co do naprawienia tego błędu przez Steel Wool dopiero na nowy rok, rozumiem. Zbliżają się teraz święta, nowy rok, wydali oni dwie gry, bo Ruin i teraz na dodatek grę VR, więc należy im się odpoczynek, ale o takich rzeczach powinni informować wcześniej, zwłaszcza że ta gra nie należy do najtańszych. Mówię, bardzo mi się nie podoba to, w jaką stronę zaczyna iść FNAF. Błędy na premierę oraz ten taki cukierkowy wystrój. No będę szczery, nie jest to za fajne. Zwłaszcza że FNAF był kojarzony z takim mega strasznym klimatem. Małej lokacji, w której zginęła piątka dzieci, które teraz nawiedziły roboty i szukają zemsty. Było to przecudowne. I z kolejnymi częściami ten klimat zaczął odchodzić na boczny tor, a cała gra, która właśnie zasłynęła z tego klimatu, została zniszczona. I wiecie, we FNAFie każdy sobie znajduje to, co chce, ale ci pierwsi, najstarsi fani FNAFa nie powiedzą mi, że to, co ich przyciągnęło do tej gry, to był głównie klimat oraz fabuła. Teraz to wszystko odeszło na boczny tor, gra bardziej chce się pofleksować, o jaki to fajny gameplay, jaką dobrą grafikę mają, o dodaliśmy RTX-a do naszej gry, patrzcie. Nie wiem, mnie to bardzo osobiście smuci. I jeśli chodzi o tą nową fabułę FNAFa, przestałem ją już rozumieć, nie rozumiem jej i mało mnie szczerze zaczęła interesować. No dobra, ale o fabule pogadamy sobie później, teraz przejdźmy do następnego podpunktu. Co do grafiki w Help Wanted 2, nie jest ona jakaś mega zła. Szczerze, jedyne, co mnie tak bardzo zniechęca do niej, to to, że jest strasznie taka plastikowa. No ale w sumie czego ja się miałem spodziewać po grze, która jest w świecie Security Breacha? Nie wiem, naprawdę boli mnie to, możecie mnie przez to nie lubić, ale Poppy Playtime naprawdę wypada przy Security Breachu oraz grach od Steel Wool, czyli w dużym skrócie tych nowych FNAFach, dużo lepiej. Tam nieco bardziej zadbali o klimat oraz strach. Za to w nowym FNAF Help Wanted jest trochę tego mało, ale z drugiej strony nie powinienem aż tak tutaj na to narzekać, bo w Help Wanted 2 jesteśmy pracownikiem Freddy's na dziennej zmianie. Naszym zadaniem tam nie jest bronić się przed animatronikami, a bynajmniej takie nie jest w zamyśle. Ale nie zmienia to faktu, że według mnie gdyby Steel Wool postawiło tutaj na mniej taką plastikową grafikę, gra byłaby nieco straszniejsza i fajniejsza przez to. Co do jumpscarów, to muszę powiedzieć, że nie są jakoś mega straszne. Na pewno wyglądają ładniej, ale nie są straszne. Osobiście bardziej się przestraszyłem, grając w Help Wanted 1 na VR niż w Help Wanted 2. Naprawdę, podczas transmisji bardziej mnie wystraszyło to, jak Jeremiaszek poruszył jakąś rzecz, czy też coś przykładowo upuścił, niż sam jumpscare czy ogólnie gra. Jednak to, za co muszę pochwalić Steel Wool, to nowa animacja w momencie, kiedy zbierzemy coina. Naprawdę mega ładnie to wygląda. Takie fajne konfetti wtedy leci. Akurat to jest zmianą na plus i mega fajne, muszę tutaj ich pochwalić za to. Nie wiem, to chyba na tyle, co mogę powiedzieć o grafice w tej grze. Jest ona ładniejsza niż w Help Wanted 1, ale akurat jumpscary były lepsze w tamtej części i w tej za bardzo się z tym nie popisali. A więc dobra, teraz przejdźmy do następnego podpunktu. Co do gameplayu, jest on dosyć dziwny, taki nietypowy i mało FNAFowy. Tak jak w Help Wanted 1 mieliśmy większość poziomów dobrze nam znanych z oryginalnych FNAFów, tylko że zrobionych pod VR, to tutaj ta gra stawia na coś zupełnie nowego. I szczerze, no dosyć fajnie. Tak jak wiemy właśnie z opisu oraz z samej gry, wcielamy się w pracownika Freddy's i musimy wykonywać takie standardowe dla takiego pracownika zadania, jak na przykład przyrządzenie jedzenia, naprawa animatroników i inne takie. Są to dosyć ciekawe oraz oryginalne rzeczy. Lecz jedno, czego nie rozumiem, to to, co w Help Wanted 2 robi Breaker Room oraz w ogóle poziomy ze Sister Location. Wszystkie Funtime animatroniki zostały zniszczone, to po pierwsze, a po drugie, co to tam robi? Skąd to się tam wzięło? Czy nie jest to przypadkiem za bardzo wpływanie na starą fabułę? Naprawdę miałem dużą nadzieję, że FNAF, ten nowy, oddzieli się bardzo taką dużą kreską od starego. I dowodem na to miało być to, Że Burntrap to nie Afton, tylko Mimic. Naprawdę bardzo mnie to cieszyło, bo te dwie części fabuły wreszcie ze sobą aż tak bardzo nie współgrały i tworzyły dwie osobne, inne historie. Przez co jeśli ktoś bardziej lubił starą fabułę, mógł siedzieć w starej, a jeśli ktoś wolał nową, to mógł siedzieć se w nowej. No ale teraz mam nadzieję, że zostanie to jakoś logicznie wytłumaczone fabularnie, bo w innym wypadku to już naprawdę się poddaje. Ale dobra, wracajmy do gameplayu. Gameplay w niektórych momentach jest dosyć przyjemny, lecz z czasem też dosyć wkurzający. Jest wiele tam fajnych minigierek, przy których naprawdę możecie się dobrze bawić, ale też część z nich jest zrobiona bardzo na siłę, tylko po to, żeby wydłużyć grę. Lecz na pewno jestem jednego pewny, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie, coś, co mu się spodoba. Jako stary fan serii stwierdzam jednak, że lepsze było Help Wanted 1. Bardziej mi się podobały tamte poziomy. Ale nie zmienia to faktu, że to, co dostaliśmy w Help Wanted 2, nie było jakoś mega złe. Po prostu nie mój typ. Ale jeśli wam odpowiada taki gameplay, w którym właśnie siedzimy i musimy pracować, przykładowo robiąc jedzenie czy też jakieś inne rzeczy, to jest to w sam raz dla was. Jedyne, na co jeszcze chciałbym tutaj ponarzekać, to na pokój, w którym wybieramy rzeczy, które będziemy aktualnie robić. Osobiście miałem nadzieję, że będzie to wyglądało jak takie małe biuro. Biuro z komputerem, gdzie będą rzeczy do wybrania, a my będziemy mogli się po nim przemieszczać i przykładowo na drzwiach będzie tablica, do której będziemy mogli rzucać lotkami. Wiecie, o co mi chodzi, takie małe biuro, takie w sam raz dla pracownika Freddy's. No ale nie, zamiast tego dostaliśmy po prostu wielki komputer na środku lokacji z FFPS-a. No mi osobiście się to nie za bardzo podoba, no ale już dobra. No dobra, więc na temat gameplayu z Help Wanted 2 to chyba na tyle, co mogłem powiedzieć i przejdźmy sobie teraz do jednego już z ostatnich podpunktów.
Hello, and welcome to Freddy Fazbear's Pizzeria. My name is Gustavo, but you can call me Sal.
Co do promocji gry, Steel Wool za bardzo się nie postarało. Dostaliśmy tylko dwa trailery odnośnie tej gry, a tak dokładnie to jeden teaser trailer i jeden trailer, w których jeśli chodzi o fabułę, za dużo się nie dowiedzieliśmy. Głównie stawiano tam na gameplay, więc o grze było bardzo mało wiadomo. No i poniekąd fajnie, bo w niektórych przypadkach, kiedy jest spamione informacjami, w momencie kiedy wyjdzie gra, wszystko już praktycznie o niej wiemy. Według mnie podobnie było z filmem FNAF i nowości, które dostawaliśmy na temat filmu, nie były za dobre, bo po prostu później, idąc do kin, wszystko praktycznie wiedzieliśmy. No ale to, co zrobił Steel Wool, jest poniekąd przesadą pod tym względem, że dosłownie wielu moich znajomych, którzy siedzieli we FNAF, dowiedzieli się kilka dni po premierze o tym, że Help Wanted 2 wyszło. I to były osoby, które siedzą jakoś tak we FNAF, może bez przesady, ale siedzą. I na przykład jak wychodziły jakieś małe spin-offy od Scotta, tak jak na przykład Freddy in Space 3, czy też Ruin, czy Security Breach, to wiedzieli o tym. Ale Help Wanted 2 było tak cichą premierą, która nie zrobiła aż tak wielkiego szumu w fandomie, że ludzie niektórzy dowiadywali się o tym, że ta gra wyszła kilka dni po premierze. No co nie powiem, było dosyć dziwne. Ogólnie też zauważyłem, że Help Wanted 2 nie zdobyło jakiegoś dużego zainteresowania. Ludzi jakoś mało ciekawi ta gra i jest to dosyć dziwne, bo podczas premiery Help Wanted 1 tamta gra była bardzo mocno rozchwytywana. Była oglądana przez masę osób i tak samo wiele osób chciało w tą grę zagrać. A co do Help Help Wanted 2, tak widzę, że ten hype lekko opadł. Ludzie aż tak bardzo nie interesują się tą produkcją i też aż tak bardzo jej nie oglądają. Bynajmniej w Polsce tak jest, nie wiem, jak dokładnie jest za granicą, bo się nie interesowałem tym. I poniekąd może być to spowodowane właśnie tym, że Steel Wool bardzo słabo zadbało o promocję gry. Wiecie, to już nie są czasy, kiedy Scott Cawthon wstawił jakiś teaser i ludzie później to analizowali, tworząc z tego po kilkaset filmów. Według mnie faktycznie jest coś tutaj na rzeczy, że FNAF po prostu zaczyna powoli umierać, a bynajmniej ta magia związana z tą grą. I dlatego według mnie dla dobra serii FNAF powinien już powoli się kończyć. Fabuła powinna zostać zakończona i więcej pieniędzy dojonych z tej gry nie powinno już być, bo wpłynie to o wiele lepiej dla dobra serii, bo na ten czas dostajemy kolejne gry, nowe wątki, wyjaśnimy 3 wątki, ale nową grą wprowadzimy 50 nowych, przez co zamiast bliżej rozwiązania fabuły jesteśmy coraz dalej. Pomyślcie tak o tym z tej perspektywy. Co do fabuły Help Wanted 2 nie będę się za bardzo wypowiadał, bo po prostu jej nie rozumiem. Jest dla mnie dosyć dziwna. W samej grze jestem w stanie dać ocenę takie 6 na 10, jakoś mocno mi się nie podobała. Za to wy możecie dać swoją opinię w komentarzach. Napiszcie, co sądzicie o serii FNAF, czy podoba wam się, w jaką stronę teraz poszła oraz co sądzicie o najnowszej grze właśnie z tej serii. Ja już więcej czasu wam nie będę zabierał, trzymajcie się, cześć.